Cześć wszystkim, jak to co niedzielę spróbuję sklecić jakiś filmik. Dzisiaj tak nietypowo. Zaczniemy od pola, od pszenicy. Jak tutaj ładnie powschodziła. Tutaj z kolei, słuchajcie, ziemniaki. Ciekawe, czy stonka już jest, już widzę, coś się tutaj pojawiło. No, także nie wygląda to najgorzej. Tutaj mamy różnego rodzaju warzywa. Sałatę, buraczki tu widać w oddali, koper, pietruszka. No wszystko, co tam potrzebujemy na zimę. Cebula, czosnek, tam pomidory, paprykę. No przeróżne rzeczy tutaj mamy. Marchewkę oczywiście też. Tam chyba, z tego co kojarzę, to rodzice też ogórki i arbuzy wsadzili, o ile się nie mylę. Cukinia, dynia. No, a jeżeli chodzi o pszczoły, słuchajcie, tam w oddali widać, leży 10 ramek. Tam do odkładów też 10 ramek, węzy wtopiłem. Zobaczymy jeszcze jak pastuch. Czy go tutaj przypadkiem coś nie rozładowywuje. Jest dobrze. No i tak, za chwilę się przebiorę. Jeszcze podejdę, może pokażę. A jakiś tam ruch jest, coś pszczoły latają. Tutaj ta węza, co wspominałem. Powiem wam, że słońce zaszło, zrobiło się trochę chłodniej. Może to i dobrze. Mam nadzieję tylko, że nie będzie padać. Jakieś tam chmury co prawda są na niebie. Ale może nie będzie padać. Ja idę ubrać, słuchajcie, długie spodnie. Idę ubrać kombinezon. Biorę potrzebne rzeczy do przeglądów. No i pasowałoby zajrzeć do tych większych uli, do odkładów. Tam w niektórych matki podawałem. Także no jeszcze na pewno nie czerwią, bo to było w piątek. No ale mogę luknąć, czy tak na szybko, czy są w ulach, czy nie. Jeżeli nie dojrzę, no to trudno, bo one są bez opalitków. No ale mniej więcej, żeby wiedzieć, na czym się stoi, czy jakichś stanów rojowych nie ma, ile tam miodu jest. Także słuchajcie, jeszcze tradycyjnie chciałem Was zachęcić do dawania łapek w górę bądź w dół, jeżeli się komuś nie podobało. Chciałem zachęcić nowe osoby do subskrybowania mojego kanału. No i zapraszam do oglądania. Ja się włączę przy ulach.
No i tak, słuchajcie, zrobimy to tak trochę nie po kolei. Zaczniemy od środka, a może nawet od spodu. Tutaj w tej rodzinie nie chciałbym znaleźć mateczników, ale mogą być, także trzeba sprawdzić. I jest pierwsza miseczka. Nie wiem, czy to będzie widać. Teraz będzie widać. O tutaj. Do takiej, słuchajcie, miseczki zaglądamy, czy jest w środku jajko. Czy tam larwa. Na całe szczęście nie ma. Także dobrze to wróży. No tu mamy dwie następne. Dobra. Tutaj mamy larwy, świeżo odbudowana węza. Tak samo larwy, dosyć dużo miodu. O, i kolejna miseczka. Tu są z jednej strony larwy, z drugiej jajeczka. Tu mamy ramkę zabitą miodem. Tak samo miodem zabita ramka. Zabita, no do połowy gdzieś.
Tak samo zabita ramka miodem i pierzgą. Tutaj, słuchajcie, tą ramkę odkładam w to samo miejsce. Tutaj jest dosyć dużo pierzgi, taki wianuszek od góry widać. O i nawet matka sobie chodzi. Dobra. Teraz zobaczmy, co się dzieje na dole. O. Jest pełna pokarmu. Kurczę, chyba grzmi. Chyba grzmi. Niedobrze. O. Muszę poprawić statyw, żeby było cokolwiek widać. Pierzga. Druga ramka z pierzgą.
A tu już mamy czerw. I dużo pierzy. No, słuchajcie. Taki myk zrobimy, że zabiorę teraz parę ramek z pokarmem i z no, pierzgą. Do słabszych rodzin. Do odkładu znaczy. 4, 5, 6 ramek, słuchajcie, zabiorę, wymienię na nowo. Staram się w tym roku ogólnie wymienić jak najwięcej węzy.
Tu od strony wylotka dam im najwięcej. One tu najszybciej sobie odbudują. Chyba muszę trochę dymu użyć, bo widzę, że się zezłościły. Tak, żeby tych pszczół też jak najmniej pognieść. No i tak, słuchajcie, ja was nie będę zanudzał, z tego wyjdzie strasznie długi film. W tych dużych rodzinach staram się jak najwięcej węzy wymienić i sprawdzam przede wszystkim, czy nie ma jakichś mateczników. <clears throat> Te ramki zaraz zabiorę i dodam do odkładów. Ja odkładom, no w tym roku nie podaję ciasta. Będę manewrował ramkami. No i tu w tych rodzinach, gdzie jest więcej pokarmu, to po prostu je zabieram. Miód postanowiłem dopiero pobierać w czerwcu, a na chwilę obecną chcę zrobić jak najwięcej odkładów. Dobra, włączę się, jak będzie coś ciekawego. Zapraszam do oglądania. No i tak, słuchajcie, przejrzałem te wszystkie odkłady, rodziny produkcyjne. Powiem wam szczerze, że trochę się zmachałem. Tu jak widać poletko zaczyna kwitnąć. Tam w oddali też gorczyca, którą wysiałem. Ciekaw jestem, czy gryka mi powschodziła. Może dzisiaj się przejdę zobaczyć. Słuchajcie, co do matek, No, wydaje mi się, że ten rok nie będzie za ciekawy pod względem unasieniania się matek. Tu chyba 2 albo 3 matki już nie zlokalizowałem w odkładach. Przypuszczam, że może być gorzej. Także no wszystko mi się wydaje przez te burze, co trochę dzisiaj nawet grzmiało. Wydawało mi się, że nie zdążę przeglądu zrobić, ale no jakoś to przeszło. No co któryś tam dzień zapowiadają jakieś opady, burze. No i przez to mi się wydaje, że te matki mogą mieć też problem z unasienieniem. No pasuje niedługo zamówić następną serię. Muszę się wziąć za te ule. Zamówię, nie wiem, może 10 znowu. Za jakieś 2 tygodnie znowu 10. No zobaczymy, słuchajcie, jak to wszystko pójdzie. No na chwilę obecną nie jest źle, ale zawsze by mogło być lepiej. Wiecie, no najwygodniej to by było kupić unasienione matki, ale no tak jak ja wspominałem na którymś tam filmie, nie mam zamiaru Bóg wie ile też inwestować w te pszczoły. Staram się to tak zrobić troszkę tańszymi kosztami. Inaczej powiem, nie śpieszy mi się, tak jak teraz tak samo nie pobierałem miodu, nie jest to moje główne źródło utrzymania, dlatego chciałbym to zrobić pomału i skutecznie. No. Także tragedii nie ma, ale jakoś super też nie jest. W zeszłym roku, słuchajcie, zamówiłem 10 matek i na 10 10 wróciło do uli, się unasieniło. Znaczy 10, no zamawiałem parę razy po 10 matek, bo tak przeważnie zamawiam 10 matek. No a w tym roku wygląda to trochę nieciekawie, ale nic, no zobaczymy, słuchajcie, żeby z tych 10 chociaż te 5 się unasieniło, to nie będzie źle. Wiadomo, że no każdy by chciał, żeby wszystkie wróciły i się unasieniły, ale no niestety tak kolorowo to nie wygląda. Za jakiś, nie wiem, tydzień czasu, słuchajcie, wiecie, jeszcze mogłem przeoczyć też te matki, ale za tydzień czasu posprawdzam, dokładnie będę widział, gdzie są jajeczka i wtedy będę pewny na 100%. Też, słuchajcie, no nie będę zamawiał od jednego hodowcy. Mam w sumie dwóch, powiedzmy, no trzech hodowców, od których brałem, no i jestem zadowolony. I chyba następnym razem zamówię inne pszczoły. Miałem też włoszkę od takiego hodowcy i wbrew pozorom ta włoszka przyniosła mi najwięcej miodu z nawłoci. Co ciekawe. I najprawdopodobniej w tym roku zamówię może 5 sztuk tej włoszki.
No, pszczoły, słuchajcie, latają. Aha, jeszcze widzicie, zapomniałem się wytłumaczyć, bo z reguły każdy podaje ciasto do odkładu. A ja z kolei w tym roku robię na odwrót, nie podaję ciasta, tylko zabieram miód z tych rodzin, z tych mega silnych, które naprawdę dużo naniosły. Daję węzę, przy okazji sobie oczyszczę gniazda ze starych ramek. Daję węzę w zamian, no a pokarm zabieram do odkładów. Można, słuchajcie, też ciasto podawać. No, ja akurat w tym roku robię w ten sposób. No. Wygodniejszy dla mnie sposób. I tak miałem ramki powymieniać, bo słuchajcie, mało tych ramek, przyznam się szczerze, wymieniałem co sezon. Czasami wymieniłem z gniazda 2-3 ramki i to było tyle. A w tym roku postanowiłem wymienić no między 50 a 70% ramek w gnieździe chciałem powymieniać. Mam nadzieję, że mi się to uda. No i słuchajcie, na dzisiaj myślę, to by było tyle. Ja się jeszcze tu przejdę. Zobaczę, czy tam pszczoły korzystają z poidła. W sumie możecie iść razem ze mną. Czemu nie? Drzewa rosną. Już tu niektóre mają, słuchajcie, z jakieś, nie wiem, myślę 5 metrów może nawet. No, się zrobiło tak spokojnie, słuchajcie, drzewa się nie ruszają. Przypuszczam, że może coś dzisiaj znowu popadać. Grzmiało wcześniej. Tam, słuchajcie, w oddali na tej dużej lipie tutaj jest chyba lipa szerokolistna, o ile się nie mylę. Widać kwiatostany. No. Idę się przejdę tu jeszcze do poidła. Pełno muszek i jedna pszczoła. No, druga przyleciała. One, słuchajcie, mają teraz wodę, mają z czego korzystać. Ta woda się utrzymuje. Zresztą widzę, jak idę po butach rano, no to tej rosy jest dużo. Czy na drzewach, czy na kwiatach. Wczoraj padało też. Także mają z czego korzystać. Dobra, idę jeszcze zobaczyć, słuchajcie, pole obok. Najwyżej się włączę na polu. Nie chcę, żeby Bóg wie, jak długi film wyszedł z tego. No i zapraszam do oglądania. Jeszcze, słuchajcie, pokażę wam gorczycę, którą tutaj wysiałem. No niedługo zakwitnie w pełni.
Gryki tam w oddali jeszcze nie widać. Muszę się przejść dzisiaj wieczorem, bo sam jestem ciekaw, czy już coś powschodziło. Ostatnio deszcze były, także powinno coś już powschodzić. Gryka szybko schodzi z tego, co kojarzę. Słuchajcie, tutaj zobaczcie, ten kawałek nie pryskałem, a tam tą pszenicę pryskałem i zobaczcie, jak to pole wygląda. Ile tutaj, słuchajcie, maków się wysiało, faceli. Przeróżne rzeczy. Nie chciałem tu wjeżdżać dalej, już też nie miałem czasu. Nie chciałem, wiecie, tutaj opryskiwacza gdzieś uszkodzić o to drzewo. Pominąłem ten kawałek. Poza tym tutaj przy końcu jest piach. No i ta pszenica i tak jest licha. Także taki kawał lątek, niech sobie tutaj pszczoły skorzystają. No, dobra, słuchajcie, ja już się żegnam z wami. No i zapraszam jeszcze raz do oglądania. Trzymajcie się, cześć, hej. Powiem wam tak, chociaż jestem cały mokry, nie wytrzymałem, musiałem się przejść, zobaczyć, jak ta gryka powschodziła. No i jest. Wygląda to nie najgorzej. Także myślę, że coś z tego będzie. No i to, słuchajcie, tyle. Zapraszam do oglądania i trzymajcie się. Cześć, hej.